Witajcie, z Lego Robot Brick Animation i witam Was w kolejnej recenzji na moim kanale. Już jesteśmy po intrze i dzisiaj, jak widzicie, będzie omawiany zestaw Police Station Modular Buildings Collection. Jak widzicie, zestaw, a nie, zestaw ma numer, nie zauważyłem. Numer to jest 10278, seria 18+, prawie 3000 klocków. No, zatem sobie odwrócimy tutaj kartonik. Jak widzicie, tutaj mamy wszystkie po kolei składania. Najpierw jest ten, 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 ten. Za chwilę Wam to wszystko pokażę. Tutaj są pokoje. Cena katalogowa zestawu to jest 799,99 zł. Ja bym trochę obniżył do 600, ale to już niestety nie mogę. Możecie też znaleźć na Allegro czy gdzieś taniej to. Tutaj macie wymiary tego budynku, jeżeli ktoś by był ciekawy. 25 cm długości i 37 cm wysokości. No, naprawdę spory. I tutaj wszystko, sorry, że znowu recenzja, jak już po prostu otwarłem ten zestaw, ale po prostu już chciałam od razu go zbudować, bo 16 godzin budowania to jest naprawdę długo i chciałam to mieć już z głowy. Ogólnie paczek było tak chyba 16, za chwilę tutaj przyniosę instrukcję i no. Dobrze, zatem już mam tą instrukcję i to jest mój pierwszy zestaw z tych czarnych serii, to czyli tych czarnych, to czyli tych czarnych pudełek, takich jak na przykład Sokół Millennium, ten taki najdroższy zestaw, którego szczerze nie chcę mieć i nie będzie z tego recenzji, ale też jest za drogi. No i tutaj mamy bardzo oryginalny jakby, no, nadruk na instrukcji. Mamy tu jakieś, no tutaj możecie sobie poczytać później. I tutaj możecie zatrzymać film. No i tutaj taką pierwszą instrukcję w ogóle w życiu mam. Mamy też inaczej przedstawione, jak się tego używa. O, i tutaj macie, ile jest paczek. Paczek mamy razem tutaj 14. Więc się nie dziwcie, że budowałem to 16 godzin. Zatem już przejdźmy do zestawu. Jak już widzicie, zestaw już jest przygotowany i jest przepiękny. Jedyny minus, który zawsze, kiedy patrzę na ten zestaw, zwracam uwagę. Tutaj jest to takie krzywe, że to tak, widzicie?
Widzicie, jak to się rusza? I to jest taki jeden minus. Budynek, jak widzicie, no bardzo ładnie się prezentuje i na pewno będzie gościł mojego miasta, bo jest bardzo ładny. Mamy tu jakieś zasłony do otwierania. Okna wszystkie w tym budynku są otwierane, poza tymi małymi. Te duże są otwierane. No i tutaj mamy bardzo ładną, bardzo, bardzo ładną ozdobę roślin na ścianie. Tutaj właśnie mamy ten bardzo ładny nadruk, który jest bardzo fajnym pomysłem, tylko szkoda, że właśnie tutaj się to tak no po prostu oddziela. I ta reklama jest przepiękna, możecie sobie też ją zdemontować, odjąć, znaczy no, odczepić, o. I jest po prostu budynek bez tych ten i możecie na przykład, nie wiem, dać tą reklamę gdzieś indziej w mieście, w jakimś innym miejscu, co jest bardzo fajne. No, tutaj mamy taki jakiś mały kącik. No, tutaj takie sprzedałem tutaj jakieś gazety, jakieś napoje, jakieś kwiaty. Taki kantorek, coś w tym stylu, nie wiem. Mamy tutaj też rośliny, które są bardzo ładnie zrobione. Nie widziałem jeszcze takich klocków. Są naprawdę dziwne. Nie widziałem jeszcze takich z Lego. No to sobie najpierw wejdziemy do pączkarni. Jesteśmy już w pączkarni. Mamy tutaj pączki i ogólnie bardzo fajnie się cieszę, bo mam tutaj bardzo dużo tego jedzenia a ja w ogóle z Lego nie miałem żadnego jedzenia do ludzików, żeby dać im. Mamy tu też kasę, właśnie. Tutaj kremówki jakieś, coś. No, to przejdźmy sobie teraz do naszej policji. W policji mamy te kajdanki, nie zwracajcie uwagi, ale one są w zestawie. Mamy dwoje kajdanek, ostrość. Mamy dwoje kajdanek, dwa telefony i dwa takie telefony, które są bardzo ładne. Bardzo ładne nadruki. Wszystko oczywiście w tym zestawie to są nadruki. Mam tu też jakieś papiery. I tutaj mamy celę. To jest jedyna cela w tym więzieniu. Jak widzicie, tam jest taka mała cela, mało światła. Tutaj możecie otworzyć sobie do góry ten łóżko i tam macie przejście w dół. I jak zdejmiecie to, mamy tutaj taki tunel. Bardzo ciekawe. Szkoda, że tylko ten ludzik tam nie może przejść przez tą tamtą dziurę, którą tutaj w sumie mogę wam pokazać.
O, tutaj jest ta dziura właśnie. Szkoda, że ten ludzik jakoś nie może przejść, na przykład kiedy się ktoś bawi. To by było bardzo fajne. Dobrze, tutaj jest piwnica, znaczy piwnica, tam jest wyjście po prostu przez drzwi. I to wszystko, to nie jest jakieś za ciekawe ten. To jest po prostu wyjście na tył i to wszystko. O, tutaj otworzyłem drzwi i tam jest tylko wyjście na dół i to wszystko. Mamy tutaj już jakieś biuro, znaczy no, recepcję, zbiornik wody. No, to przejdźmy sobie do góry. Tam już jesteśmy u góry i pierwsze, co widzimy, jak wchodzimy, to mamy aparat i tutaj to miejsce do zdjęć. Szkoda, że tutaj nie dali nadruku lub nadklejki, że wiecie, jest 1 cm, tam wiecie, że tam wysokość jaka jest ludzika. To byłoby naprawdę bardzo fajne. Mamy tu okna, które się oczywiście otwierają, w całym budynku się otwierają, tylko nie te małe. I tutaj mamy bardzo ładną tablicę. Bardzo fajny pomysł z tymi gumkami. Tablicę chyba celów, nie, nie celów, nie wiem, jak to się nazywa. Jak sobie tutaj obrócimy z przodu, mamy stanowiska pracy. Mamy tutaj maszynę do pisania, bardzo ładnie, bardzo ładna jest siedzenie, filiżankę. Taka klasa tutaj jest. Mamy tu też telefon, jakieś papiery. Mamy tu też lampę. No i tutaj obok, jeżeli przejdziecie przez tutaj przez tą drabinę, tu do drzwi, to mamy apartament, pokój. Trochę nie rozumiem tego łóżka, dlaczego tam jest zejście do pączkarni, ale nieważne. Mamy tutaj kuchenkę, bardzo ładna, bardzo ładna, ale troszeczkę, o, teraz doczepiłam klocki. Bardzo ładne wykorzystanie tego klocka jako kran. Ogólnie bardzo ładna jest ta kuchenka. Mamy tutaj szafę grającą i to wszystko generalnie z tego apartamentu. Mamy dywan i to jest wejście. Szczerze nie chciałbym tak wchodzić do domu, do pokoju, ale to jest pewnie taki apartament chwilowy na zamieszkanie. O, no, mamy tu roślinki. No to przejdźmy sobie na górę. Zatem jak wchodzimy u góry, mamy takie oto drzwi. One są dosyć unikalne. Ja je miałem tylko takie zielone z takiego jednego pociągu Lego. I są bardzo ładne. To jest tam, już wam pokazuję, co tam jest przez te drzwi, jak się przejdzie. Mamy tu jakiś magazyn zwykły. Mamy tu właśnie zamknięcie od niego, mamy tu jakiś topór. A bardzo fajne wykorzystanie na ostatnie piętro tutaj. I tutaj mamy salę przesłuchań. Mamy tu bardzo ładną filiżankę. Mamy też podsłuch, czy nie wiem, jak to się nazywa. Też jest taki sprzęt do nagrywania głosu. No. I tutaj mamy toaletę. Przepraszam, że jest tak dosyć ciemno, ale nie wiem, jak wam to mam pokazać bardziej. Mamy tutaj właśnie toaletę.
I to wszystko generalnie u góry. Nie pokazywałem wam jeszcze tyłu, który wam teraz pokażę. Tył tutaj mamy taki bardzo ładny, najładniejszy ze wszystkich budynków moim zdaniem, bo przynajmniej tutaj coś jest, a nie, że nic nie ma. Tu jest jakaś wentylacja, naprawdę bardzo ładne to jest. Mamy tu lampę, drzwi, szkoda, że tu nie dali jakiegoś klocka, żeby otwierać łatwiej. I to nie mam pojęcia, co to jest, jakieś urządzenie. Nie wiem. Jest tutaj czapka Chińczyka, znaczy no, takiego, no. Mamy tu wejście na górę, które jest zwykłe, taka zwykła drabina. Dostajemy w tym zestawie ogólnie bardzo dużo drabinek. I na górze już nic nie ma generalnie. Jest tylko jakaś antena, jakiś szyb wentylacyjny. I to wszystko generalnie w tym budynku. Możecie napisać w komentarzach, czy wam się podoba. A teraz pokażę wam minifigurki. Dobrze, zatem już jesteśmy na przedostatnim etapie omawiania recenzji i mamy tu minifigurki. Pierwsza minifigurka, którą tutaj widzimy, to jest pani sprzedawczyni, która sprzedaje właśnie pączki. Ma ona dwie wyrazy twarzy, ma taką ucieszoną, rozbawioną i ma taką uśmiechniętą. Drugimi postaciami raczej, bo to jest kilka policjantów. Mamy tu dwóch zwykłych policjantów, zwykłe odznaki, zwykłe nadruki, z tyłu jeszcze mają takie paski nadruki, fajnie, że z tyłu mają. Na nóżkach nie ma nadruków. Mamy tutaj jakiegoś starszego policjanta, jakiegoś zwykłego. Bardzo fajnie, bo to są moi pierwsi policjanci, jakich mam z Lego. Mamy tu też panią, która ma trochę inny nadruk, chyba ma tutaj wyższą rangę, bo ma tutaj jakiś taki nadruk, jak widzicie. Znaczy, no, jakąś odznakę specjalną. Ma ona dwie wyrazy twarzy, taką zwykłą i taką właśnie, że tak na jedno oko przymruża. No. Trzecią minifigurkę, nie, czwartą, znaczy nie, to będzie już generalnie piąta minifigurka z zestawu. I ostatnia. Kryminalista. Znaczy, nie wiem, jak ja go mam jako kryminalista. Wygląda jak kryminalista i nie wiem chyba. Ale fajnie, jakbyście mi wytłumaczyli w komentarzach, co to jest ten patyk, bo ja tego nie rozumiem. Dlaczego on ma patyk z jakimiś... Z czym on ma patyk z pączkiem, no. Nie wiem, czy to jest z jakiegoś serialu, ale możecie mi wytłumaczyć, bo nie rozumiem tego w ogóle.
I to są ogólnie już, to są wszystkie minifigurki. To sobie teraz, jak wam wszystko wytłumaczyłam, pokazałem, to przejdźmy sobie do ogólnego omawiania. Taka recenzja w skrócie. Zestaw jest naprawdę, tyle ma detali, że się nie mieści w głowie. Jest bardzo fajny, bardzo dużo ma tych detali, naprawdę. Żadnych naklejek, wszystko na druki. I naprawdę polecam sobie taki zestaw sprawić, zakupić, nie wiem, na gwiazdkę, czy na urodziny, czy na coś, bo naprawdę jest mega fajny. Jeżeli nawet budujecie jakieś miasto, to naprawdę on wam się bardzo przyda w tym mieście, bo pasuje do niego. Mamy tu sklepik, policję, więzienie, magazyn, znaczy magazyn, no taki schowek. I ogólnie to zestaw jest naprawdę fajny i polecam go naprawdę 10 na 10. Tyle detali tu jest, że to się nie mieści w głowie. No, ja będę się już z wami żegnał i widzimy się do następnego filmu.